Hej, siemano ludzie, Sebek z tej strony, witam was w kolejnym odcinku, a dzisiaj będę rozdawał karty. <laughs> Karty oczywiście za darmo, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, kto nie widział, no to zapraszam. Będę robił takie mm, giveawaye, myślę, że cztery razy w miesiącu. Będę po prostu wysyłał sobie jakąś tam paczuszkę kart za darmo. A co trzeba zrobić, żeby dostać ode mnie karty? Wystarczy napisać pod tym filmikiem chcę karty. Oczywiście trzeba zasubskrybować mój kanał, no i zostawić łapeczkę w górę. A dzisiaj na początek, może nie będzie tego aż tak dużo, ale tak, żeby was zachęcić do tej zabawy. Oczywiście te paczuszki będą mniejsze, większe, to już tam będzie zależeć od mojego <laughs> widzimisię. Także na początek wyślę komuś za darmo tą oto kartę Roberta Lewandowskiego, którą pokazywałem w poprzednim odcinku. Do tej karty dorzucę jeszcze rarkę Simeone z FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć dwa tysiące siedemnaście. Dorzucę jeszcze rarkę Klinsmanna, również z FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć dwa tysiące siedemnaście i dorzucę jeszcze dwie limitki Rosenberga i tego drugiego Stanciu e, z Stiały. Także dwie rarki, dwie limitki, Lewandowski i jeszcze dorzucę, bo nie będę tego zbierał, karty Invisimal. Oczywiście to będzie zapakowane w jednej paczce. Nie wiem, czy ktoś to będzie chciał, może tak. Także to już zależy od Was. Tutaj mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć kart specjalnych. To jest ta najnowsza edycja, już nie pamiętam, jak ona się tam nazywała. Także raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć kart specjalnych. I jeszcze tu taki pliczek bazówek. Może się komuś to przyda, może nie. To już zależy tylko i wyłącznie od Was. Także na początek, na zachętę wyślę troszeczkę mniejszą paczuszkę. Później zobaczymy, czy będzie w ogóle się Wam to podobało. Wtedy będziemy robić większe paczuszki, mniejsze. No to już wtedy zobaczymy. Także jeżeli ktoś chce, to tak jak powiedziałem w tym komentarzu, wystarczy napisać chcę karty, zasubskrybować mój kanał, no i oczywiście zostawić łapeczkę w górę. I pamiętajcie, że każdy z Was może tylko napisać jeden komentarz chcę karty. Nie może tak być, że ktoś napisze dwa albo trzy komentarze. Musi być tylko jeden komentarz od jednej i tej samej osoby. Dobra, moi kochani, ja nie będę Was tutaj zanudzał. Eee, losowanie zrobię sobie w piątek.
Także macie troszeczkę czasu. No i co? Mam nadzieję, że Wam się to będzie podobało. Później jeszcze coś tam wymyślę. Będą oczywiście też inne edycje. Niedługo idzie FIFA Update. Także myślę, że coś z tego też Wam powysyłam, jak będę miał jakieś powtórki. Ja się tego pozbędę, będę miał mniej tego wszystkiego, a komuś z Was na pewno się to przyda. Nie wiem, może do wymian, a może akurat nie macie tych kart. E, także mnie to już <laughs> nie interesuje. To będzie taki mój prezencik od Was, e, od Was, ode mnie, dla Was, za to, że po prostu jesteście mega, mega, e, no nie będę tu brzydko mówił, jesteście po prostu niesamowici i jeszcze raz bardzo Wam wszystkim za wszystko dziękuję. Także to by było na tyle. Pozdrawiam Was serdecznie i pamiętajcie, w piątek będzie odcinek z losowaniem, także trzymajta się, kochani. Pa, pa!